Dostajemy dzisiaj przepiękne słowo. To słowo jest piękne, bo jest niesamowicie obszerne w, w swojej treści, jest głębokie. Myślę, że spokojnie można by z tego słowa jednego uczynić całe rekolekcje. Uderzyło mnie to dzisiaj rano, kiedy klęczałem nad tym słowem w poszukiwaniu tego, czym najbardziej Pan Bóg dzisiaj do mnie przemawia, żeby móc się z wami podzielić. I, i nie mam w sobie takiej ambicji, żeby dzielić się wszystkim, bo przecież nie sposób. Ale trzy najważniejsze rzeczy, które gdzieś dzisiaj zapisały się bardzo w moim sercu. Pierwsza to jest taka rzecz, że Pan wybrał jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam zamierzał się udać. Co to znaczy? To znaczy, że oprócz tych dwunastu powołał także jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch. Siedemdziesięciu dwóch, ponieważ jak poczytamy sobie Księgę Rodzaju po potopie, wierzono, że w ówczesnym świecie, w całym świecie jest siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa nac-, siedemdziesiąt dwie nacje, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa narody. A więc Pan wybrał uczniów po to, żeby zanieśli Ewangelię na krańce świata. I to nie są tylko apostołowie. Pan wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch, żeby dotarli ze słowem, że Królestwo Boże się przybliżyło do każdego. To słowo pokazuje, że my wszyscy jesteśmy powołani i że każdy z nas ma swoje określone miejsce w Kościele.
Wiecie, to jest niezwykle ważne wiedzieć, bo, yy, bo nasze miejsce w Kościele to nie jest tak, że ja wybieram sobie. W parafiach posługują różne osoby. To nie jest tak, że proboszcz wybiera sobie jakąś osobę do pomocy i za tym stoi coś więcej. Za tym stoi wybór Boga. Przecież w naszych parafiach funkcjonują rozmaite grupy, rozmaite wspólnoty. To nie jest tak, że to jest ich pomysł, że się spotykają. To jest to powołanie Boga. To przecież te wspólnoty, to przecież te grupy, to przecież ci najbliżsi współpracownicy proboszcza, księży są przedłużeniem naszych rąk. Idziecie tam, gdzie najzwyczajniej kapłan wejść nie może. Wasza misja jest niesamowicie ważna. To także nam, kapłanom, daje takie wielkie poczucie bezpieczeństwa, tego, że nie jesteśmy w tej misji sami. Mnie w tym słowie dzisiaj bardzo uderzyło to, jak piękny jest Kościół. Jak bardzo smutny jest obraz Kościoła, kiedy myślimy, że Kościół to są księża i, i siostry zakonne, nie? My jesteśmy Kościołem. I nie dlatego, że to jest nasz pomysł, że was zwołujemy dzwonami, że przychodzicie na mszę, bo taka jest tradycja, obowiązek, nie? Za tym stoi coś bardziej głębszego, za tym stoi wybór Boga. To, że tu jesteś, jest Jego wyborem. To, że jesteś w takiej, a nie innej wspólnocie, jest Jego wyborem. To nie proboszcz cię powołał. To nie ksiądz cię zawezwał do wspólnoty, choćby była, nie wiem, choćby był nie wiem jak wspaniały i przyszedł po kolędzie, opowiadał tobie o wspólnocie, nie? To nie proboszcz, to nie ksiądz. To nawet nie lider wspólnoty, powołał cię Bóg. I nie powołał cię do tego, żeby siedzieć na miejscu, żeby być, żeby się czuć dobrze we wspólnocie, nie? Nie po to jest wspólnota.
Wspólnota, która się czuje ze sobą do, zbyt dobrze, trzeba się tej wspólnocie przyjrzeć, nie? Bo wspólnota ma w sobie jeden, jedno zadanie, jest posłana. A w posłaniu są trudności. I one prędzej czy później wyrosną. Pan Jezus mówi, idziecie jak owce między wilki. I to jest posłanie Jezusa. I to jest posłanie Jezusa. Mamy pójść tam, gdzie On zamierza przyjść. Mamy przygotować Mu drogi. A to nie zawsze jest łatwe. Drugie słowo, które mnie uderzyło, to jest to słowo, kiedy Pan Jezus mówi, że żniwo jest wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Wiecie, kiedy byłem w seminarium, to zawsze myślałem sobie, że właściwie misja kapłana polega na tym, że powinien iść i siać. Siać słowo, sakramenty, budzić wiarę, budować rzeczywistość Królestwa Bożego. To słowo pokazuje, że nic bardziej mylnego być nie może. Więc jeśli was Pan Bóg do czegokolwiek powołał, to na pewno nie do tego, żeby budować Królestwo Boże. To jest pewnie jakaś pokusa. Pozwólcie, że wam to wytłumaczę. Historia zna wiele przypadków takich, w których człowiek chciał wziąć sprawy w swoje ręce, chciał porządkować ten świat. Nie? Znamy takie myśli, że wszyscy mieli dostać porówno, nie? Żeby każdemu dać jednakowe szanse. Nie? Człowiek, który zaczyna układać świat po swojemu, nie? Choćby miał najlepsze intencje, choćby naprawdę chciał zaprowadzić pokój, jest bardzo niebezpieczny, nie? Prędzej czy później takie myślenie staje się ideologią. Jak często tego typu myślenie było obok Boga. I my wiemy, jak to się kończyło. Natomiast to słowo nam mówi, że my nie mamy iść siać. To słowo nam mówi, że żniwo jest wprawdzie wielkie. Co to znaczy? Że, że Królestwo Boże jest gotowe, że ziarno wzrosło, że Bóg zasiał ziarno. Bóg jest siewcą. Bóg jest sprawcą wzrastania w nas ziarna Słowa Bożego. Bóg jest sprawcą tego, że w nas wzrasta wiara, nie, że, że rośnie Królestwo Boga. I co z tego, że na świecie istnieje zło?
Które może wam się wydaje, że jest dzisiaj wszechobecne, wszechpanujące. To jest kłamstwo, to jest nieprawda. Królestwo Boga jest ponad wszystkim. Królestwo Boga jest większe. Królestwo Boga jest żniwem, które już dojrzewa, które jest blisko, nie? Jest na wyciągnięcie ręki. I naszym zadaniem nie jest iść siać, nie? Konstruować jakiejś, nie wiem, idei. Naszym zadaniem jest wejść w doświadczenie królowania Boga. Pan Bóg daje ci gotowe królestwo. Naprawdę nie chodzi tutaj o niebo, nie, że kiedyś się dostaniemy. Chodzi o królestwo, które jest między nami, które mamy odkryć. Po to jesteśmy posłani, mamy odkryć Królestwo Boga, mamy zwiastować Królestwo Boga. Królestwo Boże jest wśród was. To jest nasza misja. Mamy iść i pokazywać, zobaczcie, ziarna są dojrzałe. Bóg te ziarna doprowadził do takiego wzrostu, Bóg zadziałał. Bóg żyje. Piękne jest to słowo. My nie mamy siać. My mamy zbierać to, co Bóg zasiał. Pan Jezus mówi bardzo wyraźnie, pójdziecie jak owce między wilki po to, żeby zwiastować Królestwo Boże jest pośród was. Co to znaczy, kochani, w praktyce? Dlaczego Pan Jezus mówi, że na tę misję macie pójść jak owce między wilki, nie biorąc ze sobą ani sandałów, ani laski, ani niczego innego, żadnych zabezpieczeń? Po co nam to mówi? Bo żeby pokazać komuś Królestwo Boga, to musisz pokazać, że twoje życie jest w ręku Boga, że masz króla, któremu bezgranicznie ufasz. Co to znaczy? Że my się nie boimy iść jak owce między wilki, dlatego że wiemy, że nasze życie nie zależy od tego, co za chwilę się wydarzy, nie wiem, na ulicy. Moje życie nie zależy od niebezpieczeństw. Moje życie leży w ręku Boga. Moje życie leży w ręku Boga. Więc ja mogę pójść naprawdę na trudną misję, ale tylko z doświadczeniem wiary staję się prawdziwym świadkiem. Tu chodzi o świadectwo. Tu chodzi o świadectwo.
Wiecie, że można dać świadectwo nawet w momencie, kiedy przechodzimy przez największe trudności, nie? Dzisiaj w Nieszporach był przepiękny psalm. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem, jestem w wielkim ucisku, ale miałem ufność. Masz tę ufność, że twoje życie leży w ręku Boga? Ksiądz kardynał Krajewski kiedyś opowiadał, że papież, kiedy był na tej najdłuższej plaży świata, na Światowych Dniach Plaży, kiedy przejeżdżał swoim papamobile, raz po raz częstował się czymś od młodzieży. To był może cukierek, to była jakaś Coca-Cola, tłumaczył. I zobaczył to jakiś kardynał i powiedział księdzu kardynałowi, dzisiaj Krajewskiemu, żeby poszedł i żeby upomniał papieża, że tego papieżowi robić nie można, bo może ten cukierek jest zatruty. Ksiądz kardynał Krajewski opisał to wydarzenie w taki sposób, że trochę, że trochę się przestraszył. No jak to miał powiedzieć papieżowi takie rzeczy? No ale poszedł, ksiądz kardynał prosił, więc ksiądz Krajewski poszedł. Papież się miał zatrzymać i powiedzieć: idź do tego kardynała i powiedz, że moje życie nie zależy od zatrutego cukierka. Moje życie zależy od Boga. Macie w sobie te, to poczucie, że wasze życie zależy od Boga? Kochani, gdybyśmy mieli w sobie to poczucie, nie mielibyśmy w sobie cienia strachu. Nie mielibyśmy w sobie żadnego lęku. Śmiem przypuszczać, że dziewięćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu ośmiu procent chrześcijan jest chrześcijanami lękającymi się. A ja jestem pośród nich. Wiem, jak bardzo strach może zdominować życie. Wiem, jak bardzo możemy się lękać. I lękamy się, dopóki nie jesteśmy w ręku Pana. Dlatego, bracia i siostry, to słowo jest tak niezwykle piękne, bo ono nam pokazuje, że, że jeśli naprawdę ufamy temu słowu, to Bóg daje nam słowo, że Królestwo Boga jest pośród nas. To znaczy nie kiedyś będzie, ono już jest. To znaczy, że Bóg zwyciężył. To znaczy, że zło zostało pokonane. To znaczy, że moje życie zależy tylko i wyłącznie od Pana, że moje życie leży w ręku Boga. Czy ja muszę się czegokolwiek bać?
Ale żeby to zrozumieć, Pan Jezus doskonale zna nasze serca i wie, jak nam jest trudno konfrontować zło tego świata z tym, co mówi Pan, jak ciężko jest Słowu się przebić do nas. Stąd jest w nas tyle strachu, dlatego wciąż powołuje. Dlatego, kochani, potrzebuję was. Mogę powiedzieć w swoim imieniu jako kapłan, potrzebuję waszych dłoni do tego, by zanieść dobre słowo tym, którzy cierpią, którzy mnie tam nie wpuszczą do swojego życia. Bądźcie apostołami. Nie musicie nie wiem jak przemawiać, nie musicie nie wiem czego, co robić, czego zanosić, nie? Pokażcie swoim życiem, że wasze życie leży w ręku Boga. Że chcecie żyć tak, jak On nam każe żyć, nie? Że chcecie żyć w Jego obecności, że żyjecie relacją z Nim. Bądźcie ludźmi wolnymi. A wtedy naprawdę zobaczymy i odkryjemy to, że Pan jest pośród nas i że On już od dawna przygotował Królestwo Boże, które już jest, do którego my jesteśmy tylko zaproszeni, żeby wejść. Ale mamy wejść na pewien sposób, na sposób misjonarzy. Do tego nas zachęca to słowo. Wierzę, że jeżeli dzisiaj słyszymy to słowo, to ono jest do nas. I myślę, że na tym słowie chcę się tutaj zatrzymać i pozwolić na to, żeby to słowo jeszcze w nas samo pracowało. Niech ono nas buduje.